Dobra. To zacznę od takiego bardzo ogólnego pytania, ale no muszę je zadać, bo też za bardzo nie wiem za dużo na ten temat. Jak w ogóle zaczęła się historia z Wrotycz Records?
Hmm, no już parę razy to opowiadaliśmy, ale chętnie opowiem jeszcze raz. Zawsze nam się wydawało, że chcemy mieć wytwórnię i że zrobimy to, jak będziemy na emeryturze. Będziemy mieli czas i w ogóle. Eee, I byliśmy na festiwalu w Kaliningradzie, w takim pięknym forcie pruskim. Nasz kolega Johnny, który jest gitarzystą w Romover i Koito, dał nam płytę ze swoją muzyką, którą nagrywał gdzieś tam z boku. I mówi, a leżała w szufladzie, posłuchajcie sobie. No i my tak jechaliśmy, w zasadzie w drodze powrotnej już sobie zaczęliśmy jej słuchać. No i zakochaliśmy się od pierwszego momentu, od pierwszego usłyszenia i stwierdziliśmy, że jeżeli Johnny nic z tym, znaczy, że wiedzieliśmy, że Johnny nic z tym nie zrobi, że po prostu ta muzyka będzie sobie leżała w szufladzie i stwierdziliśmy, że to jest za dobra na coś takiego. No i pojawił się pomysł, dlaczego musimy do tej emerytury czekać, może możemy zacząć trochę szybciej. <laughs> I powstał pomysł wydania właśnie Kratonga i tak się zaczęło.
A czy tak naprawdę gdybyście teraz jeszcze raz mogli podjąć decyzję, czy założyć wytwórnię, to byście to zrobili, czy nie? Czy może już teraz wiedząc o tym, co was czeka, jednak byście na przykład podjęli tą decyzję albo później, albo może w ogóle?
Wiesz co, tak naprawdę przez te dziesięć lat bardzo zmieniło się, um, zmieniło się podejście ludzi do muzyki, bo jak my zaczynaliśmy, to jednak nośnik taki materialny był nadal bardzo ważny. Znaczy był w zasadzie jedynym nośnikiem, na jakim sprzedawano muzykę. To było C D, winyl, jeszcze gdzieś tam umierające kasety. A później weszły M P trzy i one bardzo, bardzo zmieniły cały rynek. Mniej ludzi zaczęło szukać takiej namacalnej płyty, łatwiej coś ściągnąć. W zasadzie na, na początku było tylko ściąganie, takie piracenie. Teraz można to już zrobić legalnie w wielu miejscach. E... No ale w sumie nie odpowiedziałam ci na pytanie. <laughs> To się bardzo zmieniło, natomiast no, no zrobilibyśmy to jeszcze raz. No. <laughs> Wiesz, nic, nic, nic nas nic nas nie trzyma tutaj przy tej wytwórni.
No byłoby szkoda, <laughs> gdybyście...
To, że jakby trwamy nadal i nadal to robimy, to znaczy, że, że chcemy. Jak już któregoś dnia nie będziemy chcieli, no to wystawimy nasze płyty po jeden euro na eBayu i, <laughs> i się pozbędziemy ich spod łóżka, pod łóżkiem magazynowaliśmy przez wiele lat.
Chciałam jeszcze zapytać o to, czy jesteście zadowoleni z swoich osiągnięć zarówno artystycznych, jak i biznesowych?
Wiesz co, tu nie można mówić o biznesie, to, to jest, to jest hobby. Więc jeżeli chodzi o tą stronę artystyczną, to wydajemy tylko i wyłącznie projekty, które przemawiają do nas, które nam się podobają. Więc to dla nas jest sukces artystyczny, że możemy wydać muzykę, którą lubimy, gdzieś tam pokazać ją światu. Wydawaliśmy często debiutantów. Także mamy taką odwagę trochę w sobie, żeby, żeby pokazać ludziom coś nowego. No a finansowo to, to ja nawet nie wiem, czy to się spina finansowo wszystko. No.
Lepiej tego nie sprawdzać.
<laughs> Lepiej tego nie sprawdzać. Generalnie ja, ja też czasami odpowiadam, że ludzie mają różne hobby, wiesz, niektórzy jeżdżą na narty, inni na windsurfingu, inni zbierają znaczki, a my wydajemy płyty.
A w jaki sposób wybieracie materiał, który będzie się u was pojawiał?
Wiesz co, to bardzo różnie wygląda. Czasami to jest kwestia jakiegoś dema, które do nas trafia i po prostu nam się podoba i, i kontaktujemy się z artystą. Tak się pojawił w naszym, w naszej wytwórni Contemplatron, gdzie tak naprawdę pierwsze demo dostaliśmy jeszcze, gdy nie mieliśmy wytwórni i, i, i robiliśmy Apostazję, zin. A na przykład osta- czasami jest tak, że, że pytamy artystów, gdzieś tam ta współpraca się rodzi przy okazji na przykład organizowanego koncertu. Jak organizowaliśmy Raison d'Etre, poznaliśmy Petera Andersona i potem zaowocowało to wydaniem Boxholmu, Necrophorusa. Przez Boxholm weszliśmy w kontakt z Liną, więc wydaliśmy Frozen Faces i to gdzieś tam tak, tak też pływa, że te spotkania takie podczas koncertów, które organizujemy, często przekładają się na jakieś wydawnictwa. A nasze ostatnie wydawnictwo Red Painted Red zostało... Tak naprawdę napisał do nas dziennikarz z Włoch, który recenzował różne nasze płyty, Alessandro Filipozzi. I powiedział, słuchajcie, jest super projekt w Manchesterze, a wy macie w sobie odwagę wydawać rzeczy, które, które są jeszcze nieznane. I on nas jakoś ze sobą skontaktował. No i stało się.
Ja chciałam jeszcze, żebyś może opowiedziała trochę więcej o tej płycie, bo to jest nowość w waszej wytwórni, a na pewno słuchacze radia będą chcieli dowiedzieć się czegoś ciekawego na ten temat.
Wiesz co, najlepiej będzie, jak puścisz kilka kawałków, bo ja w mówieniu o płytach i to jakby tych, które wydajemy, jestem zupełnie nieobiektywna. Mogę mówić długo, że to jest piękne, ładne, cudowne, poruszające. Jest to druga płyta tego zespołu. Pierwszą wydali własnym sumptem, my wydaliśmy drugi album. Jest taka spokojna, refleksyjna, ale też... No ty coś powiedz więcej, mąż.
Nie, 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 proszę cię, nie, nie, nie.
Dobra, mąż odmówił mówienia, to w tym momencie proszę puścić jakiś kawałek i, i zaprezentować słuchaczom.
A oprócz tego, że wydajecie płyty, kasety, to czy jesteście też kolekcjonerami?
E, tak, wydajemy płyty C D. Bardzo byśmy chcieli wydać winyl, ale jakoś tak jeszcze nie dojrzeliśmy do tego. Dojrzewamy tak już, nie? Trochę. E, zbieramy. Jesteśmy zbieraczami. To właśnie takie jest śmieszne, jak czasami przychodzą do nas e, koledzy i koleżanki naszych dzieci, to oni w ogóle patrzą, że ojej, tyle płyt można mieć w domu i w ogóle o co chodzi. E, no mamy gdzieś tam te półki, upychamy kolejne i, i próbujemy tam układać na nich, ale staramy się tak trochę przystopować z winylami, bo tym, na to nie mamy miejsca za bardzo. Także te, te projekty, które bardzo lubimy, to mamy na winylu. Na kasetach mamy dużo, na kasetach, na płytach mamy bardzo dużo rzeczy, a kasety niestety zamieszkały już w piwnicy, bo po prostu się nie mieścimy.
Co wam się wydaje trudniejsze organizacyjnie? Właśnie taki festiwal jak na przykład wczoraj, festiwal, czy wydanie płyty i, i przedstawienie jej jakiejś szerszej publiczności?
Festiwal. Znaczy z płytą pewnie trudniej jest, trudniej jest wypromować dobrze płytę, bo w tej chwili wydawanie stało się na tyle tanie, że tych wytwórni jest naprawdę dużo i myślę, że słuchacze mają problem też w zalewie tych różnych wydawnictw gdzieś tam wyłuskać to, co, co jest warte znalezienia, zobaczenia i, i dobra muzyka bardzo często, nie mówię tylko o naszej, ale bardzo często ginie w zalewie różnych innych rzeczy, które też są dobre, ale, ale są, powielają pewne rzeczy. Nie? Natomiast coś naprawdę oryginalnego trudno jest wypromować. Ludzie lubią słuchać tego, co już znają, nie wszyscy szukają nowych rzeczy, niestety. Ale tak organizacyjnie, no to taki festiwal jest trochę, no to, to jest dużo roboty. Bo to jest taka robota, którą musisz wykonać. Też musisz ten festiwal wypromować, żeby ludzie na niego przyszli. Musisz dogadać się z zespołami, musisz organizacyjnie ogarnąć te wszystkie dojazdy, przeloty, przyloty, żeby się wszystko dopinało. Niektórzy, znaczy większość tych muzyków, oni nie żyją z tego, że grają, więc muszą wziąć urlop, musisz z nimi to wszystko dogadać. Niektórzy nie mogą wziąć urlopu i wtedy robi się bardzo stresująco, bo na przykład Dernière Volonté wczoraj o czternastej trzydzieści lądował w Poznaniu. O piętnastej trzydzieści mieli swój próbę dźwięku i o dwudziestej trzeciej byli na scenie, więc tak naprawdę dwugodzinne spóźnienie samolotu rozwaliłoby cały festiwal, bo no musielibyśmy, nie wiem kiedy tam tą próbę dźwięku <laughs> zrobić, nie mam pojęcia, wolę nie myśleć, nie mieliśmy planu B.
E, także sama jakby realizacja tego festiwalu. My wcześniej robiliśmy małe koncerty i małe koncerty jak jednego artysty moż-, można ogarnąć szybciej, łatwiej i, i robiliśmy to sami. A teraz pomaga nam Szymona siostra, która ma firmę produkcyjną, zajmuje się realizacjami takich większych rzeczy, ale czasami nam właśnie pomaga i, i to jest fajne. No i jest to przedsięwzięcie na kilka miesięcy, jeśli nie rok. A tak wiemy, jak to wygląda. A taka impreza, jaką na przykład robi Maciek, jak Wrocław Industrial Festival, to w ogóle nie wiem, czy można normalnie pracować i czymś takim się zajmować, chyba nie. <laughs>
A jakieś plany teraz na najbliższe, najbliższe albo wydawnictwa, albo festiwal?
E, pierwszy plan to się wyspać <laughs> po wczorajszym, chociaż jeszcze pewnie przez najbliższe dwa miesiące, dwa miesiące, dwie, dwie noce nie, nie będzie to takie proste, bo jeszcze tutaj mamy różnych znajomych na miejscu. E, wydawnicze?
Rozmawiamy z Kratongiem.
Tak.
Z, bardzo namawiamy właśnie Johnny'ego wspomnianego tutaj, żeby, żeby nagrał drugą płytę. Bardzo, bardzo mu to idzie mozolnie, po, ale być może, że po dziesięciu latach pojawi się nowa płyta. Zarezerwowaliśmy dla niego dwudziestą trzecią numerek dwadzieścia trzy wrotyczowy i będziemy czekać na, na ten numer, na ten, na, na ten album, na materiał do, do wydania. I rozmawiamy jeszcze z kilkoma zespołami, ale, ale jeszcze nic nie jest doprecyzowane, więc tutaj nie możemy mówić jeszcze o szczegółach. My z nikim się nie ścigamy, wydajemy tą muzykę dwa, trzy albumy rocznie i, i, i pewnie w, w tym roku właśnie pojawi się jeszcze jedna, może dwie, dwie płyty.
A jeżeli chodzi o koncerty, to zawsze tak, to jest bardzo trudne pytanie na dzień po koncercie, kiedy jest się jeszcze zmęczonym, bo generalnie zawsze następnego dnia mówię, że to jest ostatni koncert, ostatni festiwal i w ogóle w zeszłym roku też tak powiedziałam, a potem się dałam wciągnąć w jakieś kolejne i straszne historie i jakoś w ogóle nieszczęśliwie też w, w dniu festiwalu wczoraj dostaliśmy propozycję zorganizowania koncertu, która też jest bardzo taka kusząca, ale chyba się nie skusimy, co? Nie, dobra, no. Także nie mamy żadnych planów koncertowych.
No dzięki.
Dzięki.
Me alimenté de restos mimetizados En tu no quiero ver insecto kafkiano de gesto lento, ya perdido antes de perder. Llena de estrellas la oscuridad de tu milagro, pero guárdame una noche sin culpa a tu lado. Llena de estrellas la oscuridad de tu milagro, pero guárdame una noche sin culpa a tu lado. Llena de estrellas la oscuridad de tu milagro, pero guárdame una noche sin culpa a tu lado. Llena de estrellas la oscuridad, pero guárdame una noche sin culpa.